Na wyniku zaważył początek meczu, gdzie bardzo źle weszliśmy w ten mecz. Później już cały mecz goniliśmy wynik. W drugiej połowie troszkę się zbliżyliśmy, ale Kielce są zbyt doświadczonym zespołem, żeby mogły sobie pozwolić na dojście ich. Aczkolwiek na pewno druga połowa była lepsza w naszym wykonaniu. No i musimy pomyśleć nad rozpoczęciem meczu, bo w Płocku też chyba, z tego co pamiętam, to początek meczu nie należał zbytnio do nas. Oczywiście obrona póki co nie funkcjonuje tak, jakbyśmy chcieli. Pracujemy nad tym na treningach cały czas i teraz mieliśmy dwóch bardzo mocnych sparring partnerów. Troszkę nam pokazali te nasze błędy, gdzie leżą, bo na Białorusi myślę, że ta obrona wyglądała całkiem nieźle. No teraz mamy jeszcze parę dni, żeby przeanalizować to wszystko i wejść w sezon z jak najlepszą pozytywną energią. Grając z takimi zespołami, tak jak powiedziałem, obnażają nasze słabości i możemy z tego wyciągać wnioski, tak? Gdzie leży, gdzie możemy się poprawić, gdzie możemy zagrać lepiej i tak jak powiedziałem, będziemy nad tym pracować. Dobra nauka.
Dzisiejsze spotkanie właściwie było dość specyficzne, ponieważ pierwszą połowę można powiedzieć, że gdzieś przespaliśmy. W drugiej połowie zaczęliśmy grać bardziej twardo w obronie. To skutkowało tym, że Kielczanom trudniej się grało w ataku. No aczkolwiek to jest na tyle klasowy zespół, że no, pokazał nam, w którym miejscu jesteśmy i pokazał też nam drogę, dokąd mamy zmierzać. Wydaje mi się, że nie da się tak w 100% wyeliminować wszystkie błędy. No aczkolwiek na pewno analizujemy każdy mecz. Akurat w tym okresie przygotowawczym udało nam się zagrać z wieloma ciekawymi przeciwnikami, można powiedzieć z górnej półki, także jest to na pewno fajne doświadczenie przed Ligą Europejską i przed sezonem PGNiG.
Drużyna nie zmieniła się znacznie. Doszło dwóch nowych zawodników, więc powinniście być bardzo dobrze zgrani. Powiedz, jak współpracujecie się z Borisem i z Dawidem Fedeńczakiem?
Nie mieliśmy żadnych problemów, żeby się z nimi zgrywać. Boris i Fedek bardzo dobrze weszli w zespół. Są mile widziani w szatni, także budują naszą atmosferę. Na treningach z treningu na trening można powiedzieć, że ta współpraca idzie coraz lepiej i naprawdę zmierza to w bardzo dobrym kierunku.